Aż czternaście procent polskich specjalistów I T będzie chciało w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zmienić pracę. Pracodawcy przede wszystkim powinni, żeby zatrzymać te osoby, pracodawcy przede wszystkim powinni postawić na rozwój, zainwestować w szkolenia wewnętrzne i szkolenia zewnętrzne, a także w rozwój swoich liderów. Pracownicy chcą pracować pod okiem dobrze wykształconych i posiadających solidne kompetencje menadżerów w organizacjach, które są zarządzane dobrze. Pracodawcy również powinni zwrócić uwagę na to, by mogli pracownicy pracować zdalnie bądź hybrydowo, zapewnić miejsce, wygodne miejsce pracy w domu takim specjalistom. Co jest również ważne, tacy specjaliści chcą inwestować w umiejętności miękkie. Do klasyków należą umiejętność pracy w grupie, komunikacja, współpraca, ale również coraz bardziej umiejętność dostosowywania się do zmiany czy radzenia sobie ze stresem, więc również w takie szkolenia pracodawcy powinni zainwestować. No i oczywiście powinni przygotować się na rozmowę o podwyżce.